Usiądźcie wygodnie na nasze rozważanie, proszę o wybaczenie za moje tyle aż opóźnienie. Technicznie nie byłem w stanie wykonać więcej ruchów. Jesteśmy na etapie ogromnej pracy. Będzie to jeszcze jest ciśnienie i terminowe, i nowe wyzwania, jak szlak pielgrzymkowy. Pielgrzymstwa polskiego, stąd też musiałem dopatrzeć spraw. Kiedy byłem młodszy, wykąpałem się w pięć minut, a teraz, żeby się przygotować po ciężkiej pracy, potrzebuję niestety godzinę, żeby zadbać ze swoimi dolegliwościami, no i później stanąć i uśmiechać się, że życie jest piękne. Idę w drugim kazaniu. Za naszą kochaną Matką Bożą, przed dwoma dniami rozpocząłem cykl. Wczoraj byłem u pani tereni. Dzieci ma świadomość, próbuje mówić, nie jest w stanie. Lewo, lewą rękę podnosi, prawa, niedysponowana. Może coś więcej w skóra w poniedziałek. W swoim rozważaniu Bóg z mówi, Królowa to tytuł Maryi nadany jej przez Boga. Dzieci, niezmienialna decyzja i nie podskakujcie. Kto wojuje z Matką Bożą, ten od razu opowiada się po stronie Żadana. I wchodzi w otwarty konflikt z Bogiem. Im niżej sięga pokora stworzenia, tym wyżej je podnoszę. Matka Boża jest kluczem do naszej ilości szczęścia w niebie. 33 lata ani później nigdy nikomu nie powiedziała, że jest Matką Boga. Prowadziła życie ciche i pokorne w Nazarecie, poniżana. Przez wszystkich. doświadczana przez rodzinę. Dzieci wytrwała. Była tak pokorna, że zasłużyła na tytuł królowej. Jaką nadał, jaki nadał jej Bóg. Pokora Maryi przewyższyła pokorę duchów niebieskich i świętych na Ziemi. Została więc królową nieba i ziemi, bo oprócz mnie samego nikt nie przewyższa jej w cnotach. Mamy zaszczyt zająć się głoszeniem kultu Matki Bożej Królowa Polski w niebo wzięta. Nosimy już ku jej czci nasze ryngrafy. Wieszamy lub będziemy wieszać na naszych ścianach obrazy Królowa Polski w niebo wzięta na wizerunku Matki Bożej Częstochowskiej. Bo dziedzi to zaszczyt wykonać wolę Boga i być piewcą chwały Matki Bożej. Dlatego nie obawiam się powierzyć jej żon. Teraz jest czas Matki Bożej. Ona przyprowadzi króla z orędzi. O matce Bożej wiemy, że w kalendarzu liturgicznym Matka Boża zawsze poprzedza wielkie święta. 8 grudnia Narodzenie. 25 marca przeważnie. Dzieci Wielkanoc. I tak jakby się popatrzyło w kalendarze, Maria zawsze poprzedza króla. Październik jest miesiącem różańcowym Maryi, bo na końcu października świętujemy dzieci króla. Miesiąc Adwent poświęcony matce, a znaczy Rudzin Matce Bożej, Adwent Celniczy, bo Maria. Przyprowadza króla ukrytego w dziecięciu światu. Więc można mnożyć tych przykładów. Dlatego mówi Bóg Ojciec, nie obawiam się powierzyć jej rządów nad światem, tej, której pozwoliłem rządzić własnym synem Bogiem. Z taką wielką świadomością. Na Ducha Świętego w 2025 roku. Przylecimy. Moi drodzy, z prośbą Mario, nie obawiam się Tobie powierzyć mojego życia, mojej śmierci. Obieram Cię zarządczynią moich dóbr. Wchodź do pokoju, bierz zabawki, jakie chcesz i powołuję Cię na adwokata w godzinie śmierci. To znaczy, prowadź mnie teraz, ochraniaj i broń za życia, no bo na Ciebie wskażę, że oto jest ta, której idąc Twoim śladem, Panie, powierzyłem cały mój majątek i wszystko. Nie jestem w stanie oczu podnieść, na moją adwokatkę, jeśli masz jakieś pytania do mnie, mów do niej. Bóg powiedział: Dlatego nie obawiam się powierzyć jej rządów nad światem, tej, której pozwoliłem rządzić własnym synem Bogiem. Nie należy się obawiać Maryi, tak jak nie należy obawiać się pokory. Ona zawsze służy, choćby była postawiona na najwyższym tronie, a przypominam myśl z pierwszego kazania, a na przekór swemu w niebu wzięciu, wciąż uparcie powraca na ziemię, bo zostawiła na niej swoje dzieci. I oto idę teraz po tym wprowadzeniu od Boga Ojca, w orędzia nasze, jakie Matka Boża nam mówi na temat wykrotu. Większość z moich słuchaczy ma, moi drodzy, orędzia tam przygotowane, część wydanych na wykrocie. Chcieliśmy podjąć jakąkolwiek próbę, dzieci, mowa z milczenia na tej ziemi. Jeśli nasz człowiek natrafił na kogoś, to wszyscy pierwsze chcą przysięgi, żeby nie powiedzieć, kto to mówił. To jak zrobić przypis i cytat? Tak są zastraszeni przez przeciwników orędzia na wykrocie, czyli kapłanów, bo kapłani spacyfikowali wykrot. Znam Taki na tamtej ziemi nie wierzą. Dzieci kpią lub też blokują, wpaczeni w telewizory, w gitary, nie wiadomo co. Przekonani, że to są rędzia. Dlatego nam przypadło w zaszczycie od roku 2010 stycznia organizować, moi drodzy nocne. Pielgrzymki pokutne na wykrot, w tą sobotę wychodzi kolejna, a w 2015 Matka Boża przyszła i powiedziała, że nam wyjaśni orędzia na wykrocie. Mówiła wówczas przed sześciu laty, kiedy Zaczynała nas ciągnąć na wykrot. Przyszłam, żeby zwyciężyć. A kto chce mi w tym zwycięstwie dopomóc, niech idzie z tobą w tej pielgrzymce, bo wielkie łaski wymodlicie dla świata. 40 lat temu. Zaczęła tam chodzić po ziemi wykrockiej Matka Boża, jako staruszka. Przekazywała orędzia panu Stefanowi Gwieździe, oczymał stygmaty. Odcisnęła, moi drodzy, swoje stopy. Jeszcze fragment tego odcisku widziałem, moi drodzy, na wykrocie przy tej kaplice. Dziś wieli klucze, pozamykali kraty. Że nawet pielgrzymi z naszej nocnej pielgrzymki nie są w stanie tam wejść. Jeśli komuś nie odpowiada nocna pielgrzymka, mówi Pan, pokuta ten jest oficjalnie po stronie szatana. Szatanowi tylko przeszkadza. Pokuta. Orędzia zaczęły się 16 lutego 2015 roku. Oto idę kartka po kartce, aby posłuchać tej, która przyszła, żeby zwyciężyć. Możesz mnie wzywać zawsze i ja zawsze przybędę. Dzieci znam przypadek, gdzie ktoś przez rok odmawiał dziesiąte grużańca. Chciał porozwiązywać sprawy, moi drodzy, mieszkaniowe, by się trochę ustalizować. Matkę Bożą prosił tylko jedno. Poślij mi jakąś Amerykankę. Dzieci po roku Matka Boża naprawdę poszłała Amerykankę. To nie znaczy, że przyszła z workiem pieniędzy. Ale zapadła taka transakcja, że cała okolica jest szczęśliwa i wszyscy najbliżsi. Możesz mnie wzywać zawsze i zawsze przybędę. Zupełnie tak jak matka, która usłyszy w środku nocy głos mojego, swojego dziecka. Zerwie się ze snu i pobiegnie do niego. Tak ja zawsze przybiegnę do każdego z moich dzieci na Ziemi. Dziś jestem przy Tobie obecna, ale chcę, abyś wiedziała, że odczuwa z moją obecność tylko czasami. Podczas gdy ja obiecałam Ci moją obecność zawsze. Dlatego nigdy nie musisz się bać. Jestem. I będę chronić Cię przez ten cały czas, który spędzisz na Ziemi. Nieprawdopodobna dzieci gwarancja Matki Bożej. <laughs> Wybrałam Cię, mówi Matka Boża, abyś rozsławiła moje imię w wykrocie. Małej i nic nieznaczącej wsi. Jedna wielka dzieci równina, kilkadziesiąt domów, czy może więcej, porozwalane domy po polach. Wybrałam Cię, abyś rozsławiła moje imię w wykrocie małej i nic nieznaczącej wsi, do której jednak prawdziwie zeszłam. Posłuchaj mnie. Nie ujawniłam jeszcze wszystkiego, czego pragnę dokonać przez to miejsce i to objawienie. Matka Boża ma silną wiarę, bo Ci na razie wścieklizna ludzka na tej ziemi przeciwko tym, co pokutują. Kiedy dokonam wszystkiego, wszystko stanie się jasne i jawne. Wierz mi, oczekuj mojego błogosławieństwa. Poprzez pokorne modlitwy, przynoszone mi na to miejsce, pragnę przypomnieć ludowitej Ziemi, a także całej Polsce. Gdzie ratunek. Dlatego myśmy wybrali Matkę Bożą już dawno na przewodniczkę naszego życia. Była taka inicjacja, zawierzenie Matce Bożej, to było w roku 2011. Tłumy, tłumy po raz pierwszy pustynia była zadeptana i błotna, a sąsiedzi dzwonili, że jest błoto. Policja przyjeżdżała i kazała nam myć drogi, dzieci. I pokornie myliśmy drogi. Żebyście znali poziom bitwy. Tak po latach będę Wam czasami pewne newsy przypominał, abyście nie myśleli, że wszędzie rosną róże. Chcę, abyś zaufała w moje Błogosławieństwo. Jakie przyniosłam ci za pierwszym razem i nigdy nie odczuwała lęku, wiedząc, że ja stoję obok ciebie zawsze, tak jak ci obiecałam. Chciałabym, abyś nadal uczyła ludzi pokornej modlitwy i oddania. Chciałabym, abyś przyprowadziła do mnie, przyprowadzała do mnie nadal duszę i całym sercem powierzała mi na tym miejscu się, które dla ciebie wybrałam. Na początek było 40, w rekordowych pielgrzymkach było grubo ponad 1000, średnia około 400-500. Piszecie tam modlitwy, Pani Agnieszka je tam czyta, później zanosi do swojej kaplicy, one leżą przed Panem Jezusem. Pamięta o Was modlitwie, do, do tego Was zachęciłem, skoro Matka Boża zagwarantowała, że wysłucham zawsze Twoich próśb. Piszcie kartki, byłem świadkiem, że Pani Agnieszka kilkanaście kartek wybiera losowo, które dostaje i tam czyta Matce Bożej. Chciałabym, abyś zaufała mojej woli na tym miejscu i zrozumiała to, czego pragnę tam dokonać. Posłuchaj, dziś oddajesz mi się całym sercem. Bo zobaczyłaś moje cuda, ile tam ludzi już zostało uzdrowionych. Czy chcesz mi w tym pomóc? Czcij mnie w tym wizerunku, który został wam dany, i oczekuję, że objawię się w nim Polsce, i oczekuj, że objawię się w nim Polsce nie tylko jej, ale i całemu światu. Bądź wiernym świadkiem mojej miłości do tego narodu. I do wszystkich dziś ziemi, moja córko, po powrocie do domu przeczytaj dokładnie wydarzenia, które dokonały się na wykrocie. Dam ci większe poznanie rzeczy zakrytych. Otwórz twoje serce dla mnie, która przychodzę na ziemię jako uboga staruszka i żebram i żebrzę okrągę chleba. Dzieci, wy wszyscy którzy przystąpiliście do zakonu czas statecznych Matce Bożej, przynieśliście najlepszy, żytni chleb mojej mamy, posmarowany masłem, a na nim biały nasz grzechyński ser z bogatą śmietanką i pokrojone nasze ogórki konserwowe. Wybiegliście do matki z tym, co jest nasze, aby jej sprawić radość? Czyż nie jestem staruszką dla Was, z którymi jestem od początku? Tysiąc lat. Moi drodzy, mija jak Polacy pokochali Matkę Bożą. Wyjątkowa miłość tego narodu sprawiła, że w roku 1608 Matka Boża powiedziała, Jezuicie, męczy we Włoszech, nazywaj mnie królową Polski w niebo wzięto. Dzieci nieprawdopodobne rzeczy. Czy nie zestarzałam się waszych oczach i nie opuściłam w domu jako ta, która na nic się już nie przyda? Dzieci dawniej mieszkanie z Makowa zwoził różne obrazy z Pragi, z Bratysławy, bo nowe pokolenie po dziadkach przejewało domy, więc obrazy kładło na ulicę. To samo macie już w Krakowie. Na ulicach Krakowa oparte są o ściany obrazy Matki Bożej. Co to znaczy? Że Matka Boża w oczach nowych mieszkańców Krakowa zestarzała się i opuszcza Wasze domy, bo nowi mieszkańcy miasta Krakowa mówią, na nic się już nie przyda. Chcę przypomnieć Wam o tym, że od dawien dawna jestem obecna w Waszym narodzie. I od dawna szukam miłości w Waszych domach. Ukochany mój, mój pan Rysiu, nasz minister nakupił największe obrazy dzieci. Powiesił w swoim domu. Tak się cieszę, bo z kanału wiem, był pan Rysiu i powiesił wszystkie obrazy Matki Bożej i pana Jezusa. Na swoich ścianach. Matka Boża szuka miłości w waszych domach. Powieście obraz Jezus jest dla mnie królem Polski i obraz króla Polski w niebo wzięta na waszych ścianach, aby pu publicznie w czasie kolendy powiedzieć księdzom, księżom, że Matka Boża w naszym domu znalazła miłość. Jak się zapytają was, czemu takie obrazy, to znaczy, bo Matka Boża szukała miłości i w naszym domu ją znalazła. Przychodzę do was jako żebrak i proszę o kromkę chleba, o pokrzepienie moje dzieci. Zakon mariański, zakon czasów statecznych, wszystkie to te inicjacje, które wam przypomniałem lub do których was przymuszam, Dzieci są oznaką, że idziecie z pokrzepieniem dla Matki Bożej. Oznaczam, oznacza to, że właśnie do Was przychodzę prosić o modlitwę. Robicie to. Prawe życie. Tak wielu mam świętych. Pośród moich członków grup różnorakich o poszanowanie dla świętych sakramentów, Matka Boża prosi, jesteście na codziennej mszy świętej, codziennie przyjmujecie komunię świętą, spowiadacie się, o pokutę i post. Pozamykaliśmy telewizory, zrezygnowaliśmy dzieci. Z zabaw dokładamy sobie różnorakie umartwienia i pokuty. Nie picie kawy, czy, jak, czy jemy tylko ciasta w co niedzielę, a w tygodniu nie. I przyszłam pościć, prosić o post. Dajecie to z miłością. Choćby dzisiejszy post o chlebie i wodzie. Oto pięć pokrzepień Matki Bożej. Modlitwa, poprawa życia, poszanowanie dla świętych, pokuta i post. Pokutę narodową dwa lata temu ochoczu podjęliście. Pragnę od Was dostać to, co pokrzepi mnie w orędowaniu za Wami wszystkimi. Naciskają naszych rządzących, pana Sikorskiego jak był w Kijowie, tego go pogonił ichniejszy prezydent jak mysze pobrzytliwie i żądają, żebyśmy zeszczeliwali rakiety z polskiej ziemi rosyjskiej. Ponoć napisali już nasz rządzący list do Stanów Zjednoczonych. Dzieci, żeby dali zgodę na to. Więc co na to Rosja? No odpali rakiety na Polskę. Te powiedzcie mi, bo mi tak mówiono, ja nawet nie wiem. Kto wygrał wybory? Wiecie ktoś? Trump wygrał. Bogu niech będą dzięki. Trump. Ale lewicowi tak szczekali. Tak wrzeszczeli. Dzieci, pragnę od Was dostać to, mówi Maria, co pokrzepi mnie w orędowaniu za wami. Czy chcecie wojnę? Czy chcecie, żeby waszych synów łapano tak jak na Ukrainie do wojska? Na siłę? Czy chcecie opłacać się po kilkadziesiąt tysięcy euro, by się zwolnić z wojny? Lub czy chcecie iść na wojnę? Ukraińców już zginęło około 100 tysięcy. To są młodzi mężczyźni. Będzie zachwianie równowagi bytowej tego narodu, kapujecie. A ilu zginęło Rosjan na pewno więcej? Czy chcecie mieć tak zdziurkowaną Polskę? Wesprzyjcie Maryję, aby orędowała za naszą ojczyzną. Córko moja, objaśnię Ci wszystko. Wrócisz do domu. Teraz błogosławiecie i błogosławię kapłana. I błogosławię Was wszystkich, którzy w tym miejscu oddajecie mi cześć. Z wielką pokorą i radością dzieci przyjmuję to orędzie i mówię teraz Amen.